Słowo Pana jest piękne dzisiaj. Cały ten czas postu, myślę, to jest wielkie słuchanie. Pan zalewa nas swoim słowem. Dzisiaj też widzimy w tym słowie naprawdę czułość, piękno i dobroć Ojca. Dlatego warto ciągle się sycić, ciągle się karmić. Pan, jak wiecie, słyszeliście w niedzielę, kiedy tylko widzi nawet przeszkodę ducha nieczystego, który staje mu na drodze, od razu wypowiada Słowo Boże. Od razu mówi to, czym żyje, to, co jest w nim. A Słowo Boga jest życiem, tak? Słowo Boga prowadzi Jezusa i nas prowadzi cały czas. I dlatego myślę, że to Słowo będzie cały czas przed nami szło i wyprzedza wszystkie nasze modlitwy. Wiecie, ja myślę, że zawsze frapowało mnie, zastanawiało mnie, dlaczego Jezus posyła uczniów, czy zleca im coś, czy mówi im coś, zanim oni jeszcze uwierzą w Niego. Nawet posyła ich do misji, to jest 10 rozdział Ewangelii Łukasza, kiedy wziął 72, którzy szli za Nim i posłał ich gdzieś. I zawsze mnie to zastanawiało, przecież ci ludzie są absolutnie nieprzygotowani. Oni jeszcze nie mają żadnego wyznania wiary. Oni nie są nawet nauczeni niczego jeszcze, a już Jezus jest w stanie im zaufać do tego stopnia, że daje im powołanie i mówi: idźcie przede mną, tam gdzie ja pójdę, to wy najpierw musicie wejść. I zastanawiało mnie to, skąd się bierze takie zaufanie w Jezusie, że może im coś dać, że może im coś polecić. Bo myślę, że to jest też ciągle jednak nasza rzeczywistość, to ciągle nas dotyczy też. Niektórzy mówią, ja nie jestem jeszcze w stanie, nie jestem uformowany, nic nie wiem, nie do końca może wierzę nawet to, co się dzieje, widzę oczami, tak, ale sercem może nie nadążam. Tak jak ci uczniowie wtedy. Oni nic nie wiedzą, nie mają nawet doświadczenia jeszcze krzyża i zmartwychwstania, także są daleko, daleko za nami. My żyjemy już naprawdę w tym czasie, kiedy wszystko, całe objawienie się wypełniło. Kiedy naprawdę Jezus pokazał nam wszystko. Powiedział, że nic więcej wam nie mogę pokazać, wszystko się spełniło. Tak? Jeśli ktoś dzisiaj mówi, że jest coś więcej w objawieniu, no to się myli, nie ma czegoś więcej. Jezus jest całym objawieniem Boga, całym objawieniem czasów. I nie ma już nic nowego, możemy to jakoś lepiej rozumieć, trochę sobie lepiej wyjaśnić, ale nie możemy nic dodać. Ale tamci ludzie w tamtych czasach, oni naprawdę nic nie wiedzą. Są absolutnie nieprzygotowani. Większość z nich jest niewierząca nawet. Albo wątpiąca. Albo nawet pewnie gdyby mogli, to by zarzucili Jezusa swoimi wątpliwościami i swoimi też jakimiś ludzkimi takimi rozwiązaniami, które są zupełnie odległe od woli Boga. A Jezus, słuchajcie, On naprawdę ich ma obok siebie i ich posyła. I mówi, idźcie teraz i będziecie głosić, będziecie mówić, będziecie uzdrawiać, będziecie kłaść ręce na chorych. To jest niesamowite, jaką ma ufność. Tak zastanawiam się, z czego to się bierze. Zanim jeszcze Jezus umarł na krzyżu, zanim zmartwychwstał, skąd się to wzięło? I myślę, że jest coś naprawdę niesamowitego w takiej wspólnocie, jaką Jezus im zaofiarował, zanim im dał wiarę. Zanim przyszło do nich wyznanie wiary, to dał im najpierw komunię ze sobą, czyli jedność ze sobą. To jest, myślę, odpowiedź, dlaczego im może zaufać. Bo oni jeszcze głową nie nadążają, jeszcze nie wiedzą wszystkiego i nie umieją wszystkiego, ale już są w bliskości z Nim. Dlatego, że bliskość z Bogiem wyprzedza rozum. Bliskość, intymność z Panem to jest coś, co nas przekonuje, co nas pociąga i co czyni nas gotowymi. Zanim nawet ktoś przyjdzie tutaj i odda życie Jezusowi. Też jest wiele takich historii, które świadczą o tym, że ludzie czasami przypadkowo trafiają, wiecie, na jakieś spotkanie modlitewne. Pamiętam taki przypadek też człowieka, który przypadkowo w ogóle się znalazł na jakimś spotkaniu, nie wiedział, co się dzieje. Pierwszy raz był wtedy pewnie po latach w kościele i nagle mówi, wie pan co, niech pan przyjdzie, położy ręce na chorego. I ten chory odzyskał zdrowie. I ten człowiek dopiero wtedy zaczął otwierać oczy, bo mówi, no co ja tu robię w ogóle? Ja nic nie mam. Ale sama obecność Jezusa, sama bliskość z Jezusem wyprzedziła jego wiarę, jego wyznanie wiary. On dopiero później wyznał wiarę w Jezusa. Dopiero później oddał mu życie. Ale na początku po prostu był widzem. I sama obecność Jezusa, sama bliskość Jezusa już nas przemienia. Nawet jeśli jeszcze nie jesteś w stanie nic powiedzieć i nic zrobić, nie martw się, po prostu siedź. Po prostu bądź. Po prostu poddaj się tej intymności Boga, tej bliskości z Panem. Nawet nie musisz dużo teraz rozumieć. Nawet nie musisz rozumieć księdza. Możesz po prostu tylko siedzieć i nie uciekaj. Nawet jeśli wszystko jest dla ciebie jakieś nie takie. Nawet się wydaje, może to nie jest tak, jak ja bym chciał. Albo to nie jest mój sposób modlitwy.
To nie jest ważne tak długo, jak On jest przed tobą. Bo Jezus najpierw nas prowadzi do komunii, do bliskości, zanim nam objawi to, co chce nam pokazać. I czasami nawet zanim jeszcze uwierzymy w Niego. Tak jest z Piotrem, tak samo. Nie dość, że on kilka razy odchodził i wracał, odchodził i wracał. Na początku odchodził i wracał. Dla Jezusa to nie był problem, żeby być w komunii z Nim, żeby Go wybrać, żeby zrobić z Niego swojego towarzysza. Chociaż Piotr dopiero później jest w stanie w ogóle coś powiedzieć Bogu i wyznać wiarę w Niego. Dlatego wiara nie może nas, czy brak wiary nie może nas zatrzymać. Nawet jeśli nie jesteś jak Marcin Zieliński, nie jeździsz po Polsce i nie nakładasz rąk na wszystko, co się rusza, to nie znaczy, że nie możesz być dzisiaj w bliskości z Jezusem. Dlatego, że Pan naprawdę najpierw otwiera ci serce. Zanim cokolwiek od ciebie usłyszy, zanim cokolwiek będziesz mógł mu powiedzieć. I myślę, to jest tajemnica Jezusa w przekonywaniu uczniów, w gromadzeniu uczniów. Że oni najpierw byli naprawdę w takiej intymnej bliskości z Nim. I to jest coś, co prowadzi dzisiaj do Ewangelii z dnia. Dzisiaj słyszymy fragment kazania na górze, 6 rozdział Mateusza, gdzie Jezus uczy modlitwy, bo oni wszyscy chcą wiedzieć jak. To jest nasz stary taki, myślę, sposób na poznawanie Pana Boga, to jest zawsze pytanie jak. Jak ja mam to zrobić i ile razy mam to zrobić. To jest nasze podejście do Boga. Jezus nie ma takiego podejścia do nas na szczęście. Nie liczy nic i nic nie będzie, nie wiem, pokazywał nam palcem, w którym miejscu i co. Jezusowi chodzi o coś zupełnie innego. Dlatego kiedy uczniowie przychodzą, żeby nauczyć się modlić, to On mówi przede wszystkim przestańcie gadać. Przede wszystkim przestańcie mówić. Co w ogóle nam się w głowie nie mieści, bo to jest coś odwrotnego do tego, co się nauczyliśmy w dzieciństwie. Kiedy zaczęliśmy się modlić, to mama mówiła, będziesz to powtarzał teraz. I będziesz to mówił wieczorem i rano. I 2 razy dziennie. I będziesz mówił właśnie taką modlitwę i takie słowa. I to przyjęliśmy jako magiczny zwrot. Ale w pewnym momencie dorastamy też w modlitwie. Jezus mówi, już nie będziesz teraz gadatliwy. Teraz musisz zobaczyć, o co chodzi naprawdę w relacji ze mną. Najpierw musisz zobaczyć swoje pragnienie. I najpierw musisz zobaczyć, że to ja cię pociągam, że to ja cię pobudzam. Nawet w modlitwie to nie są twoje własne słowa.
Że to ja będę cię teraz prowadził. Że ty nie musisz już wszystkiego wiedzieć i wszystkiego kontrolować. Dopóki wszystko kontrolujesz, to nie potrzebujesz tak naprawdę Boga. Dopóki wiesz jak i ile razy, to nie musisz tu przychodzić. Jezus ma zupełnie inną drogę. On mówi, najpierw cię zachwycę, najpierw cię pociągnę, najpierw muszę cię trochę obudzić i to będzie ze mnie. Dlatego nie mów nic na początku. Jak przychodzisz do Niego, to pozwól na tą intymność Jezusowi, żeby On cię najpierw przyjął jako swojego przyjaciela. Żebyś mógł przylgnąć do Niego, żebyś mogła przylgnąć sercem. Zanim jeszcze się czegoś nauczysz. Bo mówi Jezus, nie bądźcie podobni do tych, co stoją i tylko powtarzają bez przerwy, ale ich głowa i serce w ogóle są gdzie indziej i nie mają absolutnie intencji i serca, żeby mnie przyjąć. Jezus otwiera im zupełnie inną drogę modlitwy, która nie ogranicza się do słów. I tajemnica tej bliskości, intymności to są pierwsze słowa, kiedy Jezus mówi Ojcze nasz. I Jezus nie mówi Ojcze mój. I nie uczy nas modlitwy Ojcze mój, tylko mówi Ojcze nasz. Myślę, pierwsza myśl to jest taka, że naprawdę Jezus chce, żebyśmy byli w relacji z Bogiem takiej, jak On ma. Bo nasz w pierwszym rzędzie odnosi się do Niego i do ciebie. Że idziecie razem w tej relacji do Boga Ojca. Że idziemy tam razem. Że nie ma czegoś takiego jak ja sam. Że nie pójdziesz do Ojca sam. Że nie poznasz Ojca sam. Jezus musi cię wprowadzić. Jezus musi cię zaprosić do tego. I idziesz z Nim. Nawet jak się uzdrawiasz, nawet jak prosisz o przebaczenie, to On jest z tobą. I jak idziesz przez pustynię, jesteś kuszony, to Jezus idzie przed tobą. Tak jak w niedzielę słyszeliście, Jezus nie woła uczniów i nie mówi, słuchajcie, teraz idźcie ze mną na pustynię, tam zobaczymy, będziemy walczyć ze złymi duchami. Tylko mówi, ja idę sam, bo chcę zrobić wam drogę. Jeśli my idziemy, to idziemy za Nim. Nie możemy powiedzieć Ojcze mój bez Jego obecności, bez Jego Ducha Świętego. Święty Paweł mówi, musi to być działanie Ducha Świętego, który w was jest, bo nikt nie jest w stanie powiedzieć do Boga Tato bez pomocy Ducha. Jezus wam da Ducha Świętego, który was nauczy, jak się modlić. To wszystko musi być wspólne. Kiedy jesteśmy tutaj przed Bogiem, to nie wyobrazimy sobie Ojca inaczej, jak tylko patrząc na Jezusa.
Musimy Go mieć przed oczami, żeby sobie wyobrazić cokolwiek. Żeby wiedzieć, że Bóg naprawdę jest dobry, to muszę widzieć, jaki Jezus jest. Jeśli wiem, że Bóg uzdrawia, to tylko dlatego, że Jezus uzdrawia. Jeśli wiem, że Bóg karmi, to dlatego, że Jezus nakarmił tłumy. To wszystko jest możliwe tylko razem, razem z Nim. A poza tym to jest też wspólnota braci. Bo Jezus chce, żebyśmy szli do Ojca razem. I nawet jak przechodzimy swoją własną drogę, powiem wam szczerze, nikt z nas sam daleko nie zajedzie. Dlatego jest ta grupa na przykład wtorkowa, nie po to, żeby było jakoś fajnie we wsi i żeby wszyscy słyszeli na ulicy śpiew i gitarę, tylko żeby ludzie, którzy potrzebują przyjść, zwłaszcza ci, którzy być może nie są w stanie sami nawet się pomodlić, nie potrafią tego albo nie mają już siły, żeby przynajmniej posiedzieli z nami, żeby przynajmniej na chwilę weszli w tą obecność, która nie będzie ich modlitwą, bo nie potrafią tego albo już nie mogą tego zrobić, ale żeby otrzymali dar od innych, którzy mają wiarę i którzy mają miłość. I to pobudza, naprawdę to jest jak nie wiem, jak wy się czujecie, tak? Ja potrzebuję tej grupy. Nie dlatego, żebym tutaj wypowiedział swoje mądrości, ale po to, żebym naprawdę się nakarmił dzisiaj. Ja czekam na grupę wtorkową, tak? Wiem, że wieczorem będą ludzie, którzy mają wiarę, którzy przyjdą uwielbiać Boga i ja potrzebuję tego. Potrzebuję słyszeć wasz śpiew. Nie, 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 nie żartuję. Nie jest tak źle. Ale potrzebuję czasami was usłyszeć. Ja wiem, że to jest bardzo deprymujące. Ja tego nigdy nie lubiłem, żeby ktoś mi mówił, jak ja mam się modlić i kiedy mam mówić coś. Ale czasami mi aż korci, żeby powiedzieć, ludzie, chodźcie razem, wejdźmy w jakiś taki szturm do nieba, żebyśmy słyszeli siebie nawzajem. Bo jak nie słyszymy siebie nawzajem, no to każdy wtedy modli się do ławki. To każdy szepcze sobie tylko pod nosem. I wtedy nie czuć tego, że jesteśmy przed naszym Ojcem, tylko myślimy, jestem przed moim małym Bogiem, który jest dla mnie. Ja jestem czasami tak trochę z Nim, a czasami nie. I nie ma tej siły, tak? Wspólnoty, która cię niesie, która cię przyprowadza do serca Ojca. I są tu ludzie, ja wiem, słuchajcie, i to mogę wam gwarantować, że na każdym spotkaniu we wtorek są tu ludzie, którzy nie mają siły otworzyć ust. I jak ty nie otworzysz ust za nich, to nie będzie uwielbienia. Wiecie o tym. I dlatego ja czasami biorę mikrofon i mówię głośniej, żeby naprawdę ponieść tych, którzy nie potrafią mówić, którzy nie mogą, może dzisiaj nie mają dobrego dnia, którzy może są cierpiący, tak, albo przyszli w takiej depresji, że nic nie mogą powiedzieć. I to ty teraz musisz wziąć trochę tą modlitwę, tak, trochę ich poprowadzić, żeby nie było tak, że każdy jest sam, nawet jak siedzimy obok siebie.
I mówię czasami też, mówię tak zbyt wyraźnie, ale to jest właśnie to, że nie idziemy do Ojca samotnie. Nikt z nas nie dojdzie do Ojca samotnie. Jezus prowadzi nas wszystkich. Zobaczcie, że On jest też oblubieńcem nas wszystkich. Nigdy nie powiedział, jestem oblubieńcem Katarzyny czy Barbary. Nigdy czegoś takiego nie zrobił Jezus. Bo powiedział, jestem oblubieńcem Kościoła. A Kościół to jesteście wy, zgromadzenie, które uwielbia, które chwali mnie na każdym miejscu. Pan Bóg jest naprawdę wpatrzony w nas, ale czyni z nas jedno ciało, jedną wspólnotę. Święty Paweł mówi, nikt w niej nie jest ani lepszy, ani gorszy. Nie można powiedzieć, że oko jest lepsze od ucha, czy ręka od nogi, bo każdy jest potrzebny i każdy ma swoją rolę i swoje miejsce i swój charyzmat. Ale jesteśmy wszyscy, wszyscy przed Nim razem. I dlatego to jest nasz Ojciec. Nikt nie przyjdzie do Ojca sam. Jezus, kiedy objawił się, kiedy powiedział Ojcu, wiecie, że to powodowało wiele, wiele oporu. Faryzeusze zaczęli go prześladować, bo oni mówią, jak on mówi, on bluźni. On bluźni, bo mówi Abba, mówi mój tatuś. I wiecie co? Żeby uwierzyć w to, że to jest mój tatuś, nikt z nas tego nie zrobi sam. Nikt z nas tego nie wypowie sam. Jeśli twoi bracia nie będą cię wspierać w tym, żeby przyjść do serca Ojca, to nikt tam nie dojdzie sam. Jeśli nie spojrzymy na Jezusa, który nas prowadzi, nie dojdziemy tam sami. Dlatego przełamać w sobie tą mentalność groźnego Boga nie uda się nikomu o własnych siłach. Bo to jest pierwsza prawda wiary, że Bóg jest naprawdę czuły, dobry i kochający. I że On nie zsyła wirusów na ziemię. Pan Bóg nie zsyła na nas klątw, bo wtedy szatan byłby niepotrzebny. Kim byłby wtedy on? Przeciwnik natury ludzkiej. Gdyby to Bóg ciągle nas tłamsił i zabijał. Nie byłoby sensu. Bóg nie jest sprzeczny sam w sobie. Bóg jest dobry. Ludzie w to nie wierzą. Posłuchajcie czasami, co mówią o dobrym tacie Abba. Że to się w głowie nie mieści. Bo nigdy nie wyszliśmy z tego przekleństwa, że Bóg nas będzie niszczył i dręczył. I potrzebujemy siebie nawzajem, żeby w to uwierzyć. I to każdego dnia, bo ciągle mamy wątpliwości. Nawet czasami to jest zbyt silne i zbyt mocne i wydaje nam się, że rak też przyszedł, bo Bóg to wymyślił, tak? I ci zrzucił to z nieba.
I trzeba braci do tego, żeby podnieśli cię i powiedzieli: słuchaj, dzisiaj idziemy chwalić Boga. On jest naprawdę, naprawdę kochający. On jest naprawdę dobry. On nie ma w sobie nic złego. Będziemy do Niego wołać jak Jezus, Abba. Powtarzaj po Jezusie, Abba. Mów tato, mój tatusiu. Nawet jeśli widzisz przed oczami Ojca Ziemskiego, który nie był dobrym tatusiem, to On cię uzdrowi, żebyś zobaczył Boga inaczej, bo On nie jest jak twój tata na ziemi. To jest źródło wszelkiego ojcostwa. To jest czuły i wrażliwy i kochający Bóg. I w Nim jest wszystko, co jest dobre. I dzisiaj Jezus nas chce wprowadzić w tą intymność. Ja myślę, że to przekonywało tych uczniów. Oni nie wiedzieli nic o uzdrawianiu, o czynieniu cudów, o czynieniu znaków. Naprawdę nic nie wiedzieli jeszcze. Oni po prostu czuli tą bliskość Jezusa, który jest jak ojciec dla nich. I oni byli w stanie iść od drzwi do drzwi, czego my nie robimy, od drzwi do drzwi i mówić, przyszło już Królestwo Boże. Nam nawet jakby zapłacił, to nikt by nie poszedł. Ale oni tak byli blisko z sercem Jezusa, w którym widzieli Ojca, że oni byli po prostu posłuszni Mu, chociaż nie wiedzieli jeszcze dlaczego. Nie oddali Mu jeszcze życia, a już robili wszystko, co On chciał od nich. Bo Jezus ich wprowadził w komunię, w taką bliskość z Bogiem, że nie byli w stanie się oprzeć. I to jest to, co tutaj robimy też. Także mówię, nie musimy wszystkiego rozumieć i od razu zjeść wszystkich rozumów i też, nie wiem, nawet niekoniecznie musimy już mieć perfekcyjną wiarę do tego, żeby być posłusznymi Jemu i pójść tam, gdzie nas posyła. Jezus może to zrobić naprawdę tak, jak chce. Dzisiaj ktoś dzwonił do mnie z daleka, z drugiego krańca Polski, słucha tych czasami tych nauczań i mówi, nie wiem, ja poszłam, co ona mówiła, gdzie? Na targ? Mówię, kupić jajka. Mówi, nie mogłam się oprzeć, bo widzę, że ten człowiek jest smutny. Ten człowiek na targu, który sprzedaje jajka. Mówi, jak zwykle, to jest też piękne w tych ludziach taka prostota, tak? Mówi, że księdza, nie wiem, czy to dobrze, czy nie. Ja zacząłem mówić o Jezusie. Mówię, Jezus naprawdę jest Panem dzisiaj. Jezus nie chce, żeby Pan dzisiaj był smutny. I mówi, zaczęła się taka rozmowa, tak? I mówię, wie Pan, niech Pan przyjdzie, mamy spotkanie, na którym modlimy się za ludzi. Zaprosiłam go, mówię, czekam, aż przyjdzie, żeby Pan go uwolnił z tego przygnębienia. Ja mówię, w jego oczach był, proszę księdza, taki smutek.
I myślę, to jest coś, co wynika jakby nie z jakiegoś wyrachowania i takiego chęci nawrócenia kogoś. Tak Jezus nigdy nie miał chęci złamania, nie wiem, człowieka i udowodnienia mu, że nie ma racji. Jezus po prostu pociąga wszystkich. I ci, którzy idą z Nim, widzą to samo pragnienie pociągnąć kogoś do Jezusa. Żeby powiedzieć, słuchaj, jest nowe życie dla ciebie. Będę modlił się za ciebie, będę modliła się tutaj, gdziekolwiek cię spotkam. I to jest coś takiego autentycznego, wtedy to zmienia naprawdę życie ludziom. To naprawdę ich dotyka, bo tu nie ma nic interesownego. To nie jest nękanie kogoś czy zasypywanie argumentami, tylko to jest miłość Ojca, tak? Który mówi, synu, gdzie jesteś? Powiedz mi, ja ci pomogę, ja cię podniosę, ja cię pocieszę, ja cię wskrzeszę. To jest nasz Ojciec i tym Jezus pociągał tych biednych ludzi, którzy nic nie wiedzieli o niczym. I dzisiaj robi to samo, myślę, z nami. Niektórzy będą też czuli się jak tacy ostatni w ławce i nie wiem już naprawdę, co mam zrobić, co mam powiedzieć i czy ten Bóg w ogóle ze mną jest. Ale Panu to nie przeszkadza, żeby cię zaprosić dzisiaj do takiej kochającej bliskości, której nikt inny nie daje. I dzisiaj tylko nie opieraj się temu. Nie musisz wszystkiego wiedzieć. Po prostu podejdź bliżej. Zacznij też mówić mu o swoim pragnieniu. Powiedz, Panie, nie potrafię, nie umiem, jestem jak pustynia, ale Ty jesteś jak ta woda życia. I dzisiaj możemy wejść dalej właśnie w Jego intymność, w Jego bliskość, w Jego obecność. Także będziemy teraz chwalić i wspierać siebie też. Myślę, że to ważne, żebyśmy dzisiaj zobaczyli, że On przychodzi do nas, nie tylko do mnie, nie tylko do moich problemów. Przychodzi do nas. Także kto chce, może powstać jeszcze raz i będziemy dalej wołać: Abba, Ty jesteś dobry Ojcze, Ty jesteś łaskawy Panie, Ty jesteś moją miłością, Ty jesteś moim pragnieniem dzisiaj. Przyjdź z nowym żarem dzisiaj, z nowym natchnieniem. Daj mi dzisiaj wejść w Twoją obecność, Panie. Daj mi dojść do tronu Twojej chwały, żebym wiedział, że jest więcej dla mnie, że nie jestem skazany tylko na powtarzanie pacierza, ale że Ty, Panie, chcesz mi pokazać swoje serce, chcesz mi pokazać, Panie, swoją miłość, chcesz mnie napełnić dzisiaj gorliwością, Panie, jakiej nie mam, bo wiem, że to wszystko pochodzi od Ciebie. Jak tylko jestem z Tobą, Panie, to wszystko jest proste wtedy, wtedy jest łatwe. Nie muszę kombinować, nie muszę się zastanawiać. Mogę się poddać tylko, Jezu. I Ty wszystko, Panie, uczynisz. Ty jesteś początkiem i końcem wiary, Jezu.